Każdy, kto bierze udział w imprezie, akceptuje niniejszy regulamin. Regulamin dostępny też jest na stronie internetowej organizatora. W przejeździe ulicami miasta biorą udział wyłącznie osoby poruszające się na sprawnych rolkach, wrotkach. Impreza nie jest przeznaczona dla rowerzystów, deskorolkarzy, nartorolkarzy, hulajnóg, longboardów i tak dalej. Osoby chcące zakończyć udział w imprezie powinny natychmiast opuścić trasę w sposób niezagrażający innym uczestnikom. Warunkiem uczestniczenia jest umiejętność sprawnego poruszania się na rolkach, hamowania, skręcania i tak dalej. Organizator pilnie zaleca noszenie podczas jazdy kompletu ochraniaczy oraz kasku. Dla uczestników w wieku do lat piętnastu kask obowiązkowy. Udział w imprezie dla dzieci do lat dwunastu tylko pod nadzorem opiekuna i na jego wyłączną odpowiedzialność. Organizator zapewnia obecność służby porządkowej. N S L Team to są ci ludzie w żółtych kubraczkach. Organizator zapewnia udział służb medycznych, które będą w odpowiedni sposób reagować. Bardzo ważne, podczas przejazdu trzymamy się prawej strony jezdni, by w razie potrzeby umożliwić przejazd służbom ratunkowym lub porządkowym. N S L Team zabezpiecza przejazd z lewej strony. Trzymamy się prawej strony jezdni. Każdy bierze udział w przejeździe na własną odpowiedzialność. Zobowiązuje się do zachowania w sposób, który nie zagraża innym uczestnikom. Nie wolno mieć broni, innych niebezpiecznych przedmiotów, materiałów wybuchowych, pirotechnicznych, tym podobnym. Nie wolno jechać pod wpływem alkoholu, środków odurzających, psychotropów. Zabrania się na trasie przejazdu palenia tytoniu oraz innych substancji psychoaktywnych. Nie można posiadać, spożywać, sprzedawać alkoholu, odurzających, psychotropów.